Nikodem, wielkie gratulacje, zwycięstwo w bardzo trudnych warunkach. Eee, chyba jesteś dumny ze swojego, ze swojego wyniku.
No tak, jest, e, udało mi się wygrać drugi wyścig, jestem zadowolony. E, jak przebieg, e, troszeczkę jednak uważam, że mogłem e, troszeczkę szybciej jechać, jednak e, to była moja pierwsza w ogóle sesja na deszczu w Maździe i w tylnym napędzie, więc musiałem jechać e, tak jak najszybciej, ale też żeby jak najbezpieczniej, żeby nie popełnić błędu, bo bardzo łatwo się obrócić jednak w tylnym napędzie na, na deszczu. E, uważam, że mogłem troszeczkę lepiej wykorzystywać te opony, ale no jakby ostatecznie e, wygrałem wyścig, więc e, jest, jest e, mega dobrze i, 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 e, no i walczymy dalej.
I te opady były bardzo mocne w trakcie wyścigu. To nie był, to nie był lekki deszcz.
Nie, nie, no, na początku wydawało mi się, że nie będzie tego deszczu, a jednak wyjechaliśmy na tor i, i, i było dosyć, e, zaczęło mocno padać, no w połowie wyścigu już można powiedzieć, że lało. I, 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 e, no, ale miałem widoczność, więc powiedzmy, czy to mały, czy duży deszcz, to dla mnie już nie robiło różnicy, a, a jechało się bardzo fajnie.